Hej wszystkim, tutaj Jessa i nagrywam dzisiaj dla Was filmik o moich kosmetykach na podróże. Mam też dla Was małe rozdanie, także zapraszam do oglądania i łapki w górę. Moja podróżnicza kosmetyczka ogólnie nie zmieniła się chyba od czterech lub pięciu lat. Zaczęłam sama podróżować, gdy lat miałam siedemnaście, osiemnaście. Wtedy byłam nastolatką, więc nie były mi potrzebne kosmetyki, które są bardzo drogie lub kosmetyki, które są bardzo dobre, gdyż problemów z moją cerą też nigdy nie miałam, ale teraz mam do Was pytanie, gdyż młodsza już raczej nie będę i pora jest na to, aby zainwestować w jakieś lepsze kosmetyki, szczególnie jeśli chodzi o krem do twarzy i krem pod oczy. Niestety <laughs> nadszedł ten czas. A więc jeśli znacie jakieś dobre produkty, które już same sprawdziłyście, proszę, abyście dały mi znać w komentarzach. Znalazłam dla siebie świetny sposób na to, jak robić zakupy i pakować walizkę tak, aby niczego nie zapomnieć, i robię sobie listy. Tak, wiem, <laughs> bardzo odkrywcze, ale chodzi tutaj o to, jak ta lista wygląda, a mianowicie mam kategorię, uwaga, uwaga, kosmetyki, które potrzebuję na rano, kosmetyki, których używam na plaży, kosmetyki, których potrzebuję pod prysznic, kosmetyki, których potrzebuję przed wyjściem i po wyjściu, przed pójściem do spania. Także to są moje kategorie i w taki oto sposób nigdy jeszcze niczego nie zapomniałam. W takiej też kolejności pokażę Wam wszystkie rzeczy, które zabieram ze sobą. Ogólnie to pakuję wszystkie mniejsze rzeczy do takiej średniej kosmetyczki z Victoria's Secret, a większe opakowania do plastikowych worków z suwakiem, tak aby w walizce mi się nic nie rozlało. Najważniejszymi produktami z rana są szczoteczka i pasta do zębów, jest to oczywiste. Pamiętajcie, aby waszą szczoteczkę wymieniać co kilka miesięcy, jest to bardzo ważne. Ale mam ze sobą jeszcze jeden produkt, którym jest pasta do zębów, która ma za zadanie je wybielać. Bardzo często pytacie się mnie, czy mam wybielone zęby, a więc nie, nigdy profesjonalnie zębów nie wybielałam, ale od kilku lat używam tej właśnie pasty. Ona kosztuje dwa pięćdziesiąt, czyli jakieś dziesięć złotych, ale powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy jest dostępna w Polsce. Tak jak mówiłam, używam jej od kilku lat, miałam krótkie przerwy i wtedy właśnie była zauważalna różnica i jak wracałam do tej pasty, to te zęby były faktycznie bielsze, a więc pasta działa i bardzo ją Wam polecam. Ostatnim produktem, którego używam z rana, jest krem do twarzy i tak jak mówiłam, chcę zainwestować w coś lepszego, ale teraz przez te wszystkie lata świetnie mi się sprawdził krem Nivea Soft. Miałam ostatnio krem z Bielendy, poprosiłam moją mamę, aby mi kupiła coś w Polsce i strasznie mi podrażnił cerę. Tak jak Wam mówiłam, nie mam większych problemów, ale po tym kremie dostałam taką wysypkę, więc szybko go odstawiłam i wróciłam do mojego ukochanego softa. Kosmetyków na plaży też ze sobą nie zabieram dużo, ale co znajdzie się w mojej torebce, to mleczko z filtrem. Bardzo, bardzo ważne, aby chronić wasze ciało, waszą skórę przed słońcem. W zależności od stopnia mojej opalenizny mam zawsze albo dwudziestkę, albo trzydziestkę. Tutaj akurat mam firmę Sun Dance, która jest świetna. Są to niemieckie produkty, bardzo dobre. Nigdy też jeszcze nie inwestowałam w coś lepszego, bo te mi w zupełności wystarczają. Kolejnym produktem jest olejek do opalania bez filtru. Także jest to produkt, którego absolutnie nie używacie bez żadnej innej ochrony przed słońcem.
Ja tego produktu sama, chociaż jestem praktycznie zawsze opalona, używam tylko przez ostatnie dwa trzy dni, jeśli jestem na wakacjach. Ten produkt bardzo Wam polecam. Daje on Wam przepiękną, głęboką, e, brązową opaleniznę. Jest to taki mój mały sekret na pięknie opalone ciało, ale tak jak mówiłam, uwaga, uwaga z tym produktem i absolutnie nie używajcie go, jeśli jesteście biali jak ściana. I ostatnią rzeczą, która wędruje do mojej torby plażowej, jest krem z filtrem do twarzy. Tutaj zawsze mam albo trzydziestkę, albo pięćdziesiątkę. Akurat tym razem jest to też Garnier, ale czasami mam ten filtr z firmy Nivea i obydwa świetnie mi się zawsze sprawdzały. Po plaży jest czas na prysznic i ja zawsze zaczynam od moich włosów, czyli szampon i odżywka. Tutaj mam akurat em, szampon i odżywkę firmy DOVE, które uwielbiam i to właśnie te produkty praktycznie zawsze zabieram ze sobą, jednak w tej wersji normalnej, niebieskiej, ale teraz wyszło coś nowego z olejem z awokado i bardzo spodobał mi się ten zapach, a więc wzięłam na spróbowanie i dzisiaj już właśnie tych produktów użyłam, aby umyć moje włosy i widzę różnicę. Używałam cały czas tego, co stoi u nas w łazience, bo moje produkty się skończyły i była katastrofa. Moje włosy były szorstkie i wyglądały jak siano, a dzisiaj użyłam moich nowych, ukochanych produktów i już jest o wiele lepiej, także bardzo Wam te produkty polecam. I ostatnim już produktem pod prysznic jest żel do mycia ciała. To jest w sumie bardziej mleczko i zawsze sięgam po te mleczka z firmy DOVE. Tutaj akurat też postanowiłam wypróbować tą nową edycję z olejem z awokado, ale jestem pewna, że tak jak wszystkie inne zapachy będzie się sprawować świetnie. Pierwszym produktem, jakiego używam, jak wyjdę spod prysznica, jest balsam do ciała, aby moją skórę po opalaniu nawilżyć i niespodzianka, niespodzianka, jest to firma DOVE. Tutaj jednak mam już ten tradycyjny niebieski zapach, który jest świeży i naturalny i czysty. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi, ale dla mnie balsam do ciała zawsze musi pachnieć czysto i naturalnie, tak jak balsam ma pachnieć. Nie lubię balsamów, które pachną owocowo lub waniliowo, kokosowo. Dla mnie musi to być po prostu naturalny zapach. Następnie After Sun, czyli balsam, którego używamy typowo po opalaniu. Ja ten produkt zawsze mam ze sobą, ale nie zawsze go używam. Gdy jestem zaczerwieniona lub jak wiem, że byłam bardzo długo na słońcu, wtedy właśnie tego produktu użyję. I tutaj taki mój mały trik, ja zawsze takie produkty jak balsamy i kremy wkładam na wakacjach do lodówki i później po plaży są one takie zimne i jest to bardzo kojące uczucie dla mojej skóry. <laughs> Kolejnym oczywistym produktem jest dezydorant, którego używać powinien każdy, nie tylko jak jest lato i są wakacje. Ja akurat mam kulkę pod pachy z firmy DOVE, nie lubię sprayów, wolę właśnie dezodoranty w kulce. Jednym z moich ulubionych produktów, które zabieram w podróż, są mgiełki do ciała i oczywiście zawsze zabieram ze sobą tylko jedną. Tutaj mam akurat jedną z Victoria's Secret, które są świetne, i jedną z Bath and Body Works i jest to moja ulubiona mgiełka o zapachu A Thousand Wishes. Niestety już mi się kończy, więc będę musiała jechać albo do Warszawy, albo zorganizować jakąś podróż do U S A, bo jest ona naprawdę świetna.
I jest to alternatywa do perfum. Ja na plaży, na basen nigdy nie używam perfum, ale mgiełką się zawsze spsikam. Spsikam. Co za słowo. <laughs> Jest ok. Dalej mam kilka produktów do włosów i tutaj po pierwsze spray do włosów, które ma je chronić przed prostownicą, suszarką, słońcem i tak dalej. Ja mam akurat Got to Be Schwarzkopf i jest to produkt, w który powinna zainwestować każda kobieta, która stylizuje swoje włosy. Następnie trzy jedyne produkty, które biorę ze sobą w wersji miniaturowej. Innych produktów w tym właśnie rozmiarze nie kupuję, bo mi się to po prostu nie opłaca. Mam tutaj po pierwsze suchy szampon, którego nie używam codziennie, ale czasami e, na wycieczkach się przydaje. Następnie mleczko chciałam powiedzieć, nie, jest to pianka do włosów, jeśli robię sobie fale lub loki i bardzo przydatny lakier do włosów, gdy jest bardzo ciepło, aby nie mieć po prostu szopy. Po stylizacji moich włosów ostatnim produktem, jakiego używam, jest olej na moje końcówki, które niestety przez farbowanie i słońce są zniszczone. Tutaj mam akurat olej keratynowy, który dostajemy od naszego fryzjera, ale wczoraj kupiłam w sklepie taki mały olej arganowy, który już miałam w Miami i świetnie mi się on sprawdził. Niestety gdzieś go zgubiłam, albo zapomniałam w sklepie, albo mi wypadł z plecaka, więc em, będę musiała się zaopatrzyć w jeszcze jeden, ale dla mnie jest to bardzo ważna rzecz, e, gdyż inaczej moje włosy to katastrofa. Chyba każdy przed wyjściem też używa perfum i ja mam tutaj dwa moje ulubione zapachy. Jest to Si Giorgio Armani, który właśnie mi się skończył, a drugi zapach to Gucci Bamboo. Ostatnią kategorią na mojej liście są kosmetyki, których używam, jak wrócę do pokoju, do hotelu i idę spać. A więc oczywiście trzeba zmyć makijaż, jest to bardzo ważne. Używam dużych wacików, tych owalnych i płynu micelarnego firmy Bioderma. Kiedyś przerzuciłam się na płyn micelarny Garnier, ale bardzo podrażnił mi on moją skórę i kompletnie go odrzuciłam, wróciłam do mojej ukochanej Biodermy i przy niej też zostanę. I już na koniec dnia zawsze lubię zrobić peeling twarzy. Nie robię tego codziennie, ale tak dwa, trzy razy na wakacjach. Mam do tego zwykłą szczoteczkę, którą znajdziecie w drogerii i peeling do twarzy firmy Bielenda. I ten akurat peeling w ogóle mnie nie podrażnia. Jest to zapach ogórka i limonki, czyli perfekcyjny zapach na wakacje. Bardzo świeży i bardzo orzeźwiający. Już prawie koniec. Mój chłopak też był przerażony, jak pierwszy raz razem lecieliśmy na wakacje ilością tych kosmetyków, ale teraz bardzo je lubi. Ostatnim produktem, który chciałabym Wam pokazać, jest olej kokosowy, czyli olej, który potrafi wszystko. W tamtym roku, jak byłam we Francji, moja koleżanka używała oleju do demakijażu i jako balsamu. Ja tak tego nie stosuję. Ja stosuję olej kokosowy na przykład na moje włosy jako maseczkę, czyli rano daję olej na włosy, zawijam je w koka i tak trzymam dwie trzy godziny, zanim włosy zamoczę.
A także używam tego produktu do opalania, gdyż jest on świetny do nawilżenia skóry, ale tutaj, tak jak też z olejkiem Garnier, nie używamy tego produktu tylko i wyłącznie. Potrzebujemy innego mleczka z filtrem, aby się nie spalić. To by były wszystkie kosmetyki, teraz przejdźmy do rozdania. Z takiej racji, że pokazałam kilka produktów, które w Polsce nie są dostępne, chciałabym zrobić małe wakacyjne rozdanie i stworzyłam kosmetyczkę, która Wam się może przydać przy Waszym wyjeździe, a w środku znajdziecie moją ulubioną pastę do wybielania zębów, filtr do opalania, bardzo ważne, a do tego też mój ukochany olej i na koniec mgiełkę z Victoria's Secret. Oczywiście będą to nowe i zapakowane, nieużywane produkty, a takich paczek mam dla Was dwie. Oczywiście jest to rozdanie dla osób, które mnie obserwują, także musicie być subskrybentem mojego kanału, a także polubić moją stronę na Facebooku, którą chcę troszeczkę bardziej uaktywnić. Obserwujcie mój profil na Instagramie i zostawcie pod tym filmikiem jakikolwiek komentarz. Bardzo proste, a ja teraz się z Wami żegnam. Widzimy się w następnym filmiku, może już z nowej podróży. Pa, pa i jak zawsze buziaki!